Chiny chcą i mówią wprost, że zajmą Tajwan.
To znaczy, że będzie światowa wojna.
Wkomponują. Nie wiadomo, są enuncjacje nawet pana Waltza, czyli obecnego szefa, doradcy prezydenta do spraw bezpieczeństwa, że Tajwan nie jest kwestią egzystencjalną dla Stanów Zjednoczonych, a Stany Zjednoczone rozgrywają teraz rozgrywkę nie tylko wobec Rosji, ale wobec Kanady, wobec Grenlandii, a przede wszystkim wobec Hamasu i strefy Gazy. I właśnie państwa arabskie zaproponowały swoją wizję, Amerykanie i Izrael, administracja obecna, odrzucili. Tam jest otwarty front między światem arabskim i, jak mówiłem, jest jeszcze światowe południe, które nie jest proamerykańskie, mówiąc delikatnie. W tym sensie Chiny czują się coraz silniejsze.